Cześć moje kochane osoby spod znaku raka, witam serdecznie, zapraszam kochani na miesięczny horoskop. Zobaczmy, co będzie się działo właśnie w marcu, jeszcze w marcu, niedługo wiosna, tak więc zobaczymy, co Was czeka, co Was tutaj spotka, na co uważać i z czym wiązać się będzie oczywiście Wasze przeznaczenie. Cieszę się, że jesteście, dziękuję za piękne komentarze, za lajki tutaj, za łapki w górę i subskrypcje. Kochani, tak więc zobaczmy, jakie karty będą dla Was właśnie teraz wyciągnięte. Na pracy Królowa Pucharów i As Buław. Na emocje szósteczka denarów i trójka mieczy oraz zdrowie dziesiątka denarów i ósemka pucharów. Układ byłby idealny, gdyby nie ta jedna karta trudniejsza w sferze emocjonalnej, jednakowoż za chwilę do tego dojdę. Zaczynamy od całkiem dobrych kart na aspekt oczywiście tutaj zawodowy. Królowa Pucharów zaczyna, czyli jest to karta do 15 tutaj marca i ona wskazuje na pomocną dłoń ze strony kobiet, szczególnie jakiejś ciepłej, miłej, serdecznej, o dobrych intencjach, tak? Czyli może być to osoba, która nam pomoże, która nas zaprosi do współpracy, która wskaże właściwe ścieżki. Tak więc tutaj jakby dobra postać będzie przy Was i warto tutaj właśnie sugerować się tym, co może właśnie ów miła kobieta zaproponować Wam na przyszłość. Jest to karta też ofiarności i dobroci, która płynąć będzie właśnie ze strony otoczenia. Dla osób, które mają tutaj pracę, również kobieca strona odegra rolę. Ktoś może okazać się być naszym przyjacielem, przyjaciółką w szczególności, tak? Osobą, która coś powie, pomoże, zaproponuje, wskaże. To też czasem karta jakiegoś prezentu, nieoczekiwanego zwrotu, nagrody i dobrych intencji. Tak więc tutaj skorzystajmy z tej jakże dobrej aury. Jednakowoż tutaj po 15 też nie będzie źle, bo mamy asa buław i as buław jest dla Was kartą oczywiście wskazującą na to, że czekają nas nowe impulsy, nowe pomysły, nowe zajawki, nowe energie, nowe tutaj inspiracje. I to, co było, Trochę się zmieni, ale nie jest to zła karta, po prostu ona będzie nas popychać do nowych działań zupełnie niestandardowych, nieszablonowych, a jakże spontanicznych. Czy możemy otrzymać pracę? Oczywiście, że tak, ale w zupełnie innym otoczeniu, innym kierunku. Możemy wpaść też na jakiś pomysł, który po prostu całkowicie zmieni naszą ścieżkę w sposób właśnie dynamiczny. Dla osób, które mają tutaj pracę, to też karta nowości, nowych wiadomości, nowych propozycji, impulsów, którymi się będziemy kierować. Możemy też równie dobrze coś zostawić, tak, w ramach właśnie nowego aspektu, który będzie bardzo dominujący. Natomiast w emocjach, no i właśnie, mamy szóstkę denarową, ona jest do 15 marca. Do 15 marca jest szóstka denarowa. Mówi o równowadze między dawaniem i braniem. Czyli jeśli będziemy kogoś poznawać, od razu musimy wyznaczać te aspekty jako podstawowe. Dlaczego? Bo tutaj ktoś będzie wychodził z inicjatywą, ale może tutaj jakby troszeczkę być dominującą osobą, tak? Narzucać wolę. Może być też, to może być zdani na łaskę, więc tutaj umiejętnie dajemy i bierzemy, by potem nie cierpieć, tak? Ta karta chroni nas przed tym, ale musimy o to zadbać. To samo się tyczy osób, które mają relacje. Jeżeli była dysharmonia w dawaniu i braniu, może czas na negocjacje, może czas to wyrównać, może czas coś zrobić. Tutaj też mężczyźni mogą wychodzić bardziej z inicjatywą. I to jest dobry czas. Dlaczego? Bo po 15, no właśnie mamy tutaj trójeczkę mieczy. I ta trójka mieczy jest kartą rozczarowań, trudności, a więc po okresie tutaj takiej negocjacji, rozmów i takiego ożywienia, trójka mieczy jest kartą rozczarowującą, troszkę smutną. Może mogą pewne rzeczy się nie udawać, ktoś nas może też jakby gdzieś tam zaskoczyć nieprzyjemnie, a więc tutaj musimy uważać na ten aspekt zaufania, ale też i rozdrapywania ran z przeszłości, bo na przykład osoby, które będą szukały miłości, mogą tutaj też wracać do przeszłości, kumulować energię i blokować się na coś nowego. Dla osób, które mają tutaj kogoś, również smutek, jakieś żale, jakieś nerwy, ostre słowa, czasem rozstanie, czasem zdrada, to zależy wszystko od bardzo indywidualnych tendencji. Natomiast z jakiegoś powodu możemy odczuwać tutaj nerwy i nieprzyjemności. Również starajmy się uciekać od depresyjnych stanów i racjonalnie spojrzeć na pewne kwestie. A na pewno siebie nie ranić, czy drugiej strony, bo to naprawdę niczego nie przyniesie korzystnego. Natomiast zdrowie.
Dziesiątka denarowa do 15 marca jest kartą stabilizacji, dobrych wiadomości, jakichś inwestycji, ale inwestycji trafionych, czyli idziemy do dobrego lekarza, opłacamy skuteczne badania, kupujemy taki sprzęt, który nam pomaga w zdrowiu. Mówi też ta karta o chorobach dziedzicznych przekazywanych z pokolenia na pokolenie, gastrycznych. Warto zadbać o regularność i tutaj dobrą jakość posiłków. Sprawy gastryczne, przemiana materii będą odgrywać bardzo dużą rolę. Natomiast sama w sobie karta nie jest zła. Naprawdę, jeśli chodzi o inwestycje, mówi o tym, że owszem, może i za coś zapłacimy, na przykład za operację, ale ona przyniesie bardzo dobre efekty, a więc tutaj nie ma tego aspektu straty na przykład. Tak więc też tego bym się trzymała. Po 15. Natomiast ósemka pucharowa jest to karta oddalająca się indywidualnych decyzji, przerwania czegoś, zostawienia czegoś, skłanianie się ku alternatywnym na przykład sposobom leczenia, na przykład ziołolecznictwo, akupunktura, tak, joga, ale nie tylko. Tutaj po prostu możemy sami wybierać ścieżki, jeśli chodzi o kwestie zdrowotne. Uważajmy na tendencje izolacyjne, bo owszem, spokój może być nam potrzebny, ale by nie trwało to zbyt długo, bo wtedy może to już być bardziej coś niebezpiecznego, takiego nie do końca korzystnego dla nas. Uważajmy też na nogi. Nogi się pokazują, tutaj kolana mogą być tendencją taką niekorzystną. Zwróćmy też uwagę na sprawy hormonalne, przemianę wody w organizmie, tutaj układ moczowo-płciowy i nerki. Natomiast układ, no, pomimo tendencji troszeczkę tutaj spadkowych, myślę, że jest dobry, tak? Wiecie, co robić, czego nie robić. Jeśli macie jakieś sugestie, zapraszam tutaj do komentowania oczywiście naszych filmów, naszych publikacji. Jeśli nie subskrybowaliście naszego kanału na YouTube, również zapraszam do subskrypcji. Dawajcie łapki w górę. Ja Wam dziękuję za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Hej!